O, właśnie teraz Marek Wieruszewski paruje ze swoim smartfonem gadżet, o którym dzisiaj będziemy mówili. Gadżet, który łączy się przez Bluetooth. Gadżet wygląda tak. Wygląda jak świecąca kula, która zaczyna się chyba powoli poruszać dzięki połączeniu radiowemu. I poturlała się. To tak trochę jak w horrorze wygląda. Teraz do nas wraca. Właśnie. Tym się można bawić, jeśli lubi się gadżety. I nie tylko o tym, ale o innych ciekawych rzeczach dzisiaj, drodzy Państwo, porozmawiamy. O, może zmieniać kolory. Proszę bardzo. O tym gadżecie nieco więcej powiemy dzisiaj. No, już widzę, że będzie się dzisiaj działo.